Pada, pada. Chyba cały ogród na to czeka. Ja najbardziej czekam, aż ta trawa się zazieleni. Akurat dostała trochę nawozu przed deszczem, więc powinno być dobrze. Co figa? Ej, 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 koleżanko! Właśnie wróciłam z zakupów i zaczynamy działać. Figa! Przyjaciółko moja! Ale ona się cieszy. Ja też. Nie no, patrzcie na to. Śnieg. Normalnie śnieg z deszczem. E, przymrozki mają być w ogóle duże. Niedziela, poniedziałek, wtorek nawet do minus czterech. Więc z tego się nie cieszymy. Z tego się nie cieszymy. Deszcz niech pada, ale mrozu już nie chcemy. Wraca moja ekipa. O, kusi, kusi ich ten śnieg, widzę. <laughs> Jeju. Butów nawet nie mają odpowiednich. No tego się nie spodziewałam, ale rozpalamy w kominku. Mało w tym roku paliliśmy, co?
Może z dwa razy.
Dwa razy może?
Nie no, tak mi zimno, że, że Andzia tak się nie da. Dawaj zapalarę. Aha, trzeba otworzyć ten.